Co to było? Oj, to kurwa. Aha, to był jakiś bonus level. Ty, co to kurwa jest? Nie, kurwa. <laughs> Respię się. What the fuck? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, jakieś dziewięć, dobra. Jest, są, jest kurwa dziewięć drzwi i jedne są z czaszkami. Idę do czaszek. A nie mogę. Nie mogę. O, dobra, do tych mogę. Co kurwa, ktoś chce się napierda... O kurwa! Nie mogę uników robić, ty skurwysynie. A zaraz tu wrócę, ty, o ty kurwa mendo jebana. A, zdechłeś, chuj ci w dupę. Jakieś kody tu są. A nie, to nie są kody, to są piksele. Ja to zgaduję, że miałem użyć B F G. Tylko ja nie mam B F G. O kurwa! O chuj! Nie, tu nie ma... Ja muszę... O kurwa, muszę teraz ich zabić. Dobra. No pierdolę z karabinku! Du, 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 du. O kurwa, utknąłem! Ja pierdolę zombie w Black Opsie. Ty tepłem się? Nie, what the fuck, one mnie tepnęły, o kurwa! Ja pierdolę! Kurwa, jakbym strzelał do Żydów w czterdziestym czwartym, o ja pierdolę! O chuj! O ty skurwysynie! A ja tam nie mogę sko- O kurwa, one się tepają ze mną, what the... Nie mogę... Co jest kurwa? Nie muszę tam przebiec? Jakąś czaszkę aktywowałem i mi się to kurwa nie podoba, ni chuja.
No, no, no.
Co mam tu kurwa zrobić? O kurwa, aha, dobra. No a mogę to już otworzyć? Nie. A to? Dobra, wchodzę tu. Co to są? Co to jest? Tu będzie jakiś boss fight? O chuj, to kokodemony, o kurwa! Ja pierdolę, mogłem się domyślić. No pierdolę z karabinku! Ja w ogóle was biję tym? Nie, chyba nie. Ja pierdolę! Ale jest... Ty, minigun? Nie. To się kurwa tak dla mnie wszystko w tej grze to jest minigun, ale... Jakieś chyba drzwi otworzy. Co to jest? A nie, dobra, nic, okej. Czy to tak? Czy to samo? Nie, to minigun. Dobra.
Jakiś teleport tu jest, ale coś wam kurwa... Ej, są dwa. Dobra, idźmy. Lewa, prawa, N, due, like, fake, twoja stara... Się, dobra, idę tu. O kurwa, co to za chuj jebany, gin, kurwa! Ja pierdolę. Dobra. Kurwa, wpadłem do lawy, suka, bliad! No i tracę wszystkie bronie. Nie, ja nie, nie, mm, dobra. Jakoś się od... Kurwa, takie bronie miałem. I kurwa co? I piździk, kurwa, fajnie, kurwa. Pierdolę, otwórz mi, kurwa, otwórz to. Ale was rozjebie. Kurwa, mam tu minigana. Ja pierdolę, jakie to głośno ściszałem tą kurwa grę, ja pierdolę, co tu się odpierdala. Uprzedzałem swoje pytania, nie, nie słyszę cię. Jakbyś w ogóle cokolwiek mówił X D. O ty kurwa. Mogę to otworzyć? Nie, mogę to? Nie. O, o! Chwila. Ha, kurwa, i co teraz? Co, ktoś jeszcze tu się... O ty kurwa. Kurwa, czuję się jak taki ośmiolatek, który przeżywa gry, w które gra i skacze na krześle, nie? Dobra, kurwa. Mogę to otworzyć? Mogę. O, skurwa. To ktoś jeszcze mnie pizga? Ty, co tu? Co? A co? Co, co to jest? Czy to jest... Rakieta! Umiesz tak, prostytucie? Troglodyto pierdolony, frajerze jebany, kurwa? Pokrako pierdolona? Poczwaro? Szatańska? O wam bazuką jebny. Tu jest B F G? Nie, to jest shotgun. Ale kurwa, daj mi bazukę. Kurwa, wszyscy rozjebani, banda, kurwa, pierdolonych szmat. Kto mnie pizga? Ty, masz problem? I nie masz głowy. Dobra. To jak to się tepało? Kurwa. Pamiętam, że jakoś to zrobiłem, ale o, zajebiście, dobra. Gdzie idziemy, kogo anihilujemy następnego? Kto kurwa był taki cwany? Ty tutaj? Cwelu jebany? O, skurwysyn, co to? Ja pierdolę! O chuj, jakiś bot, what the fuck? Jaki rozpier... O, ja pierdolę, wypierdalaj stąd! O ty skurwysynie! Ty kurwo, mendo pierdolona, a cię roz... A kurwa, daj mi bazuka, ci pierdolę rakietą, kurwa, to się... Ja pierdolę! Daj mi, kurwa, moją ulubioną broń, a nie mam amunicji, dobra, daj mi szybko. Mogę tu wejść? O, o chuj! Bazuka, szybko! O kurwa, przejść nie mogę, zablokowały mnie. Zginąłem? Ja!